No i tak jak
Hej, z tej strony BRALX i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj robimy napad na Cayo Perico i wybierzemy sobie transporty, transport, Kosatka, punkty infiltracji, tunel odpływowy, punkty wyjścia, tunel.
oczywiście w napadzie pomaga Bruchas, kolega.
Oczywiście Bruchas z 252, ma 254 level, więc jest dobry w GTA. Punkt ucieczki Kosatka, pora dnia dzień
I dzień. I lecimy.
i lecimy. Oczywiście, żeby było sprawiedliwie, Bruchas dostaje 15%, ja 85%. Tak będzie sprawiedliwie, prawda?
No.
Dobra, jestem gotowy.
Ja oczywiście chcę, żebyś mógł sobie w końcu kupić pierwszy karabin. I no.
Znaczy ja mam dużo karabinów, tylko no rzadko udaje się do ammunition. Ja zbieram na opresora. Nie wiem, żartuję.
Opresora aż tak nie potrzebujesz, masz Sparrowa.
Ale opresor jest lepszy, dobra. Tak czy siak, płyniemy do przodu.
Nie, Sparrow jest szybszy. Let's go. Na razie widzę, jak płyniesz w dół. Taka szybka ciekawostka ode mnie. Jak wpłyniecie w tą minę, to nie wybuchnie. Ja zaprezentuję tutaj. Weź kolego się na mnie popatrz. Patrz. Jak wleci tu, to ona nie wybucha. Więc jakbyście zaczynali napad, to nie bójcie się o to.
To ja też wlecę. Jeżeli mam złą jakość mikrofonu, to przepraszam. Bruchas, ty już przetnij kraty, bo my tu już nagrywamy trzeci raz. Znaczy drugi raz nagrywamy.
Ja chyba nie mogę, tu trzeba zaczekać dowódca, no, czyli ty musisz.
Okej.
Dawaj szybko.
No jednak ja wam pokażę i zobaczcie, przecinamy kraty. To po prostu trzymamy prawy przycisk myszy i krata przecięta.
O.
Dobra, i teraz już zaczynamy powoli spamić E. I spamimy E, spamimy E, spamimy E.
I wychodzimy tunelem, wchodzimy za pomocą tunelu odpływowego do rezydencji Mr. Rubio.
Chciałeś powiedzieć El Primo.
Też. Dobra. Jak wiadomo, mamy karabinki, które robią wrażenie. Dobra, zaczekaj. Ja go zabiję, ja go zabiję.
Bądźmy family friendly, nie mówmy co jego.
Dobra, zabiję tego gościa na górze, zaraz, nie widzę go.
Okej, ja idę po tego. Okej. Czekaj, idzie ten hop, idzie ten hop, ja się schowam. Tutaj trzeba poczekać, aż ten hop przejdzie, żeby was nie zobaczył. Weź bardziej nic nie rób. Weź nic nie rób. Okej, on sobie pójdzie. I gdy stanie w tym miejscu, to możecie podejść i go na blisko zrobić. No chodź teraz. Dobra, szybko.
No, idziemy za Bruchasem, bo on jest mistrzem. On już grał Cayo Perico 30 razy.
Znaczy dokładnie nie wiem, ale dużo tego było.
Dobra, na raz zabijamy tych dwóch typów.
Tak. No teraz stań tak, żeby drugi zakrywał głowę pierwszego. Znaczy pierwszy drugiego i po prostu pyk, pyk. Strzel.
Zaczekaj.
O.
Dobra, jest.
Lecimy. Tu dla bezpieczeństwa kamerę, tylko jedno, bo jak chyba limit był 5 czy tam 6, to wtedy się włączy alarm.
¿Sigue por ahí? Todavía no ha terminado.
Więc aż tak nie niszcie ich.
Seguro viene luego.
Okej, zrobione. Teraz tu.
Zaczekajcie chwilę. Bruchas, chroń mnie.
No dobrze. Tutaj ochroniarza.
Jestem, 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 jestem.
O, to dobrze, że jesteś.
Dobra, kto idzie na górę?
Weź tam poczekaj, ja tu podejdę do hopa. Trzeba go tylko
O kurde, minigun idzie.
zdejmij. Okej, i patrz, i teraz pokażę ci, co zrobić. Patrz, chodź tutaj. O, stań sobie. I weź tam w górę popatrz i gdzieś przy kwiatkach powinien być hop, przy tych drzwiach. Widzisz?
Widzę.
No i weź strzel mu główkę. O, dobrze. Teraz poczekajmy sobie, bo tutaj ten Juggernaut ukośnik minigun idzie. Trzeba poczekać na niego. Jakby co, nie udawajcie koksa zabijając go, bo mu trzeba wpakować chyba z 16 kulek w głowę, więc nie polecam. Okej, chodź Barti. No Barti, chodź już.
Gdzie ty, gdzie ty?
No weź idź. Dla ciebie zadanie.
Idę do ciebie.
Chodź tu. I uważaj, tu jest hop. Weź go zrób. O. Teraz idziemy sobie na górę.
I tutaj kluczyk jest.
Tak. Czekaj, my mamy jedną kartę. To jest problem. Czekaj, tu safe trzeba otworzyć. I weź bardziej zbierz te pieniądze. Tak po prostu podchodzisz i się zbiera.
Dobra.
O.
Mam.
Zebrałeś? Nie. Jeszcze tam są.
Tak.
Czekaj, to chyba ja muszę. O. Podchodzicie pod to i już się zebrało. 70 tysięcy prawie. I czekajcie. Ja widziałem... Nie, karty nie mamy. Trzeba jeszcze poszukać. Chodź bardziej. Kartą jest problem. Jakby co, podczas tej drogi, co my ukazaliśmy, zazwyczaj się zdobywa kartę, więc no, ale tutaj akurat nam się nie trafiło. Więc trzeba poszukać. I tak, tutaj czekamy, bo kamera jest i nie zabije hopa. Nie, nie, nie.
Ty go za...
Trzeba poczekać.
Już?
Nie, nie, nie. On musi pójść w drugą stronę. Chodź ze mną. Od tu, o, stań. Chodź, chodź.
Dobra, dobra, dobra.
O, i weź tutaj go zrób, bo on stoi w miejscu. O, jest karta, jest karta. Jest dobrze.
Dobra, idziemy, idziemy, idziemy.
No idzie. I trzeba pójść teraz do piwnicy, bo przez biuro nigdy nie idźcie, bo będziecie mieli tylko więcej zachodów. Czekajcie. Tędy. Kluczyki przy bramie. Tutaj na dół. I tu jest takie zejście piwnicy. I tutaj otwieracie kluczami. Jak ich nie macie, to, no to musicie je niestety biurem. Tam więcej trzeba hakować. Ok, tutaj sobie hakujemy. Processing. No, clone match. Jest wyrobione. I wchódź. I tak, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Bierzemy?
Weź chodź tutaj. Otworzymy sobie. Podchodzisz. I lewy przycisk myszy kliknij teraz. O. Czas na odblokowanie. O, zrobione. I patrz, teraz ci wytłumaczę. Nie tutaj, nie tutaj. Idziemy tutaj. Weź podejdź do tych drzwi.
Dobra.
No i masz opcję. Weź sobie wybierz.
Czekaj. Dobra, E, aby przepalić zamek.
No, przepalasz. Ok, i wejdź. I podejdź do tequili. Przepraszamy za taki słaby cel, ale Nie trafił się lepszy. No i teraz masz taki przycisk Page Up na tej pasku, co są F, wiesz, F1, F2 i inne. I taki jest PGU.
Czekaj. Gdzie jest?
Idź w prawo na najwyższym pasku klawiatury.
A!
No i nie ciśnij aż tak mocno. No, uważaj, trzeba, tam masz na prawym dolnym rogu taki pasek. Ma się nie przegrzać. Poczekamy sobie. Znaczy ja pójdę już tego, złoto zbierać.
Dobra, jest.
Będę marnował czasu.
I gdzie teraz?
Chodź do mnie.
Idę, idę, idę.
I czekaj, nie zbieraj tej kubki. Zrobię tak, żeby było szybciej. Że ja zbiorę połowę i ty zbierzesz połowę. Pyk. I teraz ty chodź. Zbieraj, zbieraj. O, konik. Super. Chodź tutaj drzwiami. Tu jest mały problem, bo minigun idzie. Czekaj. Weźmy, poczekajmy tutaj. Nie, chodźmy tutaj, taki skrót jest. Podejdź pod ten filar i spację kliknij. O, jest.
Dobra, klikam spację. Dobra, udało mi się wspiąć.
To jest taki trik. Znaczy, normalnie, nie wiem, czy jest legalny, czy nie, ale
Zabić go?
nie, ja już. O, zrobiony. Teraz idziemy tutaj. Chyba w północnym schowku było złoto, a jak nie będzie, to przepraszam. To zapomniałem.
Ja już to słyszałem.
Okej, tutaj weź hopa zrób. A, jeszcze.
Dobra.
I weź tu uważaj i zrób mu główkę. O. Nie zbieraj amunicji, tylko... O. No, zbierz sobie. Podejdź.
A, okej, do drugiego czytnika karty. Okej.
I otwieramy tak jak w tym dolnym skarbcu.
Czyli po prostu spamujemy?
No tak, kliknij, kliknij. Okej, zaliczyło. I weź tam wejdź i poszukaj złota. No jest, jest.
Dobra, mam złoto.
O, jeszcze obraz złota. Cudowny ranek ludzi.
To ty bierz obraz.
Nie, ja nie mogę. Bo to zajmuje miejsce wykuło. No, powiadomienie napełnia torbę. To nie można więcej podnieść. To jest minus Cayo Perico, no ale... No.
Ej, ale chyba my mamy mniej niż zwykle się dostaje.
Nie.
No bo mamy 1 964 000.
A ile ma mieć normalnie? Czekaj, tylko...
No to nie było z jakieś 2 miliony? Dobra.
No nie, nie było. Przecież chyba jedna kubka złota jakieś pół miliona czy coś takiego, tequila 900. Nie, 550 tysięcy jednak eku pełne złota. Więc wszystko się zgadza.
Dobra, i ja biorę motorek, okej?
Tak, ale nie, będziesz musiał jeszcze jedną zrobić rzecz.
No.
Weź sobie tego hopa zabij i nie bierz motorku. Nie bierz motorku. To weź go zabij i nie bierz. Chodź ten.
Tamtych też?
I czekaj, ja zabiję pierwszego, pyk. I patrz, tam jest dwóch typów. Ja biorę... Nieważne. Nie komentuję tego zdarzenia. Chciałem sobie... Nie, nie bierz tego auta. Kolego, weź sobie motorek. Będzie lepiej.
Nie, ja wezmę aut. Okej, szybko, szybko, szybko.
Skok będzie trudno zrobić.
A jakby na razie nas nie gonią jeszcze.
Nie, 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 nie gonią nas. No i chodź szybko. I uważajmy na tego hopa. Przejdźmy szybko tędy. Jak najdalej od niego, o. Teraz tutaj skok, uważaj. I uważaj na duże krzaki. Bo duże krzaki nazywa się betonowe, bo jak w nie walniesz, to wiesz. Nic im się nie stanie, a tobie tak. No i skaczemy do wody. I odpływamy stąd. Płyń za mną.
Ej, on się chyba nie zorientował.
Nie, za chwilę. No, teraz jest. Uważaj, gorące El Primo w twojej okolicy.
Choć jak najniżej płyniemy.
Nie, nie, nie. Ciśnienie ci zabije. Płyń właśnie tym. Przy tym, wiesz, granicy.
Dobra, udało się.
O, i zrobione. Let's go! O, piękna rezydencja Madrazo. Zaliczono. Robi wrażenie. No i ty dostałeś platynę.
Uuu. Mniam.
Jakby co, odcięło nam trochę wypłatę, bo Paweł zabiera tam kilka procent. Czekaj.
Aha, okej. No.
Elitarne próby zrobiliśmy wszystkie. Pełne torby. No i jeszcze 50k nam dorzuci.
O!
Robię zawsze.
Dostaliśmy 1 500 000. Jest moc.
Pamiętajcie, żeby postarać się zrobić ten napad jak najszybciej, bo właśnie powyżej 15 minut już. Koniec. Nie dostaniecie dodatkowej płaty, albo że chcecie być ostrożni.
I ciekawe, czy będziemy mieli limoneczki.
Jak chcecie. Co będziemy mieli?
No, limonki.
A. Kolego, profesjonalna nazwa to jest zielona cytryna. Jak ja robiłem pierwszy napad z kolegą, to normalnie.
I mamy.
My zawsze w tym...
Już kończymy.
My zawsze... No tak.
No to ja dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku z GTA. Cześć!